Wymiana gospodarcza i rozwijanie przedsiębiorczości lokalnej to główne, choć nie jedyne tematy Forum Gospodarczego, które odbywało się we Lwowie w dniach 18 i 19 marca. Swoim komentarzem podzieliła się z nami Nele de Lerzynder, goszcząca w Kraśniku mieszkanka miasta partnerskiego Ruiselede, która miała okazję wziąć udział w tym wydarzeniu.
Dwudniowe forum gospodarcze, które w ubiegłym tygodniu odbywało się we Lwowie, zgromadziło ponad 150 osób. Samorządowcy i przedstawiciele lokalnego biznesu z Polski i Ukrainy wzięli udział w prezentacji walorów inwestycyjnych obwodu lwowskiego i Lwowa oraz województwa lubelskiego. Osobna prezentacja poświęcona została strefie ekonomicznej miasta Kraśnik, z którą związane są plany inwestycji i wspólne przedsięwzięcia obu państw. Tegorocznemu forum przyglądała się Nele de Lezynder, która przyjechała do Kraśnika na tygodniowy staż z Belgii z miasta partnerskiego Ruiselede. Udział w tym wydarzeniu ułatwi jej szersze poznanie korzyści i wyzwań związanych z rozwijaniem międzynarodowej wspólnoty gospodarczej. Zapytaliśmy Nele o jej spostrzeżenia, również te związane z partnerskimi inicjatywami Kraśnika i Ruiselede.
Is nu verantwoordelijk naar Krasnik in Polen.
Mamy dobre doświadczenia z realizacji naszych spotkań partnerskich z Kraśnikiem.
En dankzij de goede samenwerking met Polen willen wij onze grenzen eigenlijk ook opentrekken naar Oekraïne.
To zdopingowało nas do zorganizowania kolejnego spotkania. Dla Ruiselede ważne jest także poszerzenie naszych kulturalnych i społecznych horyzontów.
Het is ook belangrijk voor de gemeente
Od środy do piątku byłam we Lwowie, mieście pełnym budynków historycznych.
om ook de sociale en de culturele horizon wat te verruimen.
Także historia, Lwów był kiedyś częścią Polski, pomiędzy Polską a Lwowem jest motywacją dla tego partnerstwa.
Ook een reden is dat nu dat Polen lid is van de Europese Unie, zijn de middelen die wij krijgen een stuk verminderd.
Z drugiej strony wybraliśmy Ukrainę ze względu na jej geograficzną i polityczną lokalizację.
Dus indien er een samenwerking zou zijn met een niet-Europees land, zoals bijvoorbeeld met Oekraïne,
Ukraina i Polska są krajami sąsiadującymi, co powinno ułatwić naszą komunikację. Ponadto, od kiedy Polska dołączyła do Unii Europejskiej, straciła kilka korzyści finansowych dotyczących relacji partnerskich z krajami Europy Zachodniej, takimi jak Belgia.
dan zouden de middelen verruimen en zou er ook meer geld vrij zijn om dan te spenderen aan beide steden. Voor de communicatie, maar ook omdat zij veel weten over de Oost-Europese regelgeving en dat zou ook een meerwaarde zijn.
Jednakże jeśli Kraśnik rozpocznie nowe partnerstwo z krajami spoza Unii, podczas gdy może podtrzymywać swoje relacje z Belgią, nasze oba miasta partnerskie mogą liczyć na wsparcie finansowe.
Krasnik zou ook zeker fungeren als een volwaardige partner.
Poruszane na forum tematy projektów inwestycyjnych, pozyskiwania środków na ich finansowanie oraz prezentacja targów poznańskich i lubelskich to tylko nieliczne przykłady zacieśniającej się współpracy polsko-ukraińskiej. Obecność na konferencjach Nele de Lezynder to z pewnością dobry krok władz naszego miasta w kierunku budowania jak najlepszej komunikacji między państwami mającymi wspólne interesy.
Ik wil zeggen dat Ruiselede een kleine gemeente is en Ruiselede zelf heeft nog geen banden met Oekraïne, maar het is vooral West-Vlaanderen die nu al contacten heeft gelegd met Lviv in Oekraïne. Ik had dus contact met Jonas Lagroe van de gemeente West-Vlaanderen.
Chcielibyśmy, by Kraśniczanie zostali łącznikiem pomiędzy Ruiselede i Ukrainą, głównie dotyczących spraw komunikacyjnych i tematów wschodnioeuropejskich.
Hij is verantwoordelijk voor de relaties met Oost-Europa. En het contact met Oekraïne is eigenlijk gegroeid vanuit de middelen die gegeven werden aan Polen.
Ponadto chcielibyśmy, żeby Kraśnik został stałym partnerem.
En dankzij die samenwerking is er ook contact ontstaan met Lviv in Oekraïne om een project op te starten.
Tegoroczne forum gospodarcze zostało zorganizowane w ramach projektu Centrum Współpracy Polsko-Ukraińskiej. Wydarzenie wzbudziło duże zainteresowanie oraz szereg dyskusji związanych z tematem wymiany gospodarczej.